Kochani, rozpoczynamy sobie ostatni podpunkt, podpunkt F. Tutaj możecie zauważyć, że wleciała drobna reklama. Zachęcam Was bardzo do zostawienia subskrypcji, to pomoże mi się dalej rozwijać, nagrywać kolejne odcinki, kolejne książki robić, ćwiczeniówki, następne podręczniki. To naprawdę jest pomocne. A my sobie, już się rozpędziłem, ale wiem już, o co chodzi. Najpierw sobie mimo to zapiszmy ten wzór na twierdzenie Pitagorasa. I teraz określmy, gdzie mamy przyprostokątne, a gdzie są, a gdzie jest, w zasadzie, bo ona jest tylko jedna przeciwprostokątna. No i tu na tym rysunku zauważam, że on niezbyt jest poprawny. Dlaczego? Bo nie ma kąta prostego. Przed chwilą jeszcze ten trójkąt niekoniecznie był prostokątny. Teraz, nawet jak jest taki niedokładny, to już wiemy, że jest prostokątny, bo dorysowałem kąt prosty. I tu już nie ma pewności. Nawet jakby komuś się wydawało, że może 89 stopni ma ten kąt, nie, jest kropeczka, czyli ma 90. Dobra, podstawiamy do wzoru bez zbędnego gadania. Tu początek idzie łatwo, 2 do kwadratu to 4, dopisuję 2 zera. Na 29, no to musimy sobie wbić w kalkulator i otrzymamy, że jest to wynik 841 x kwadrat. Tu sobie obustronnie odejmujemy te 400, bo był plusik, to u nas jest tu teraz minus. To się równa 841 minus 400, wynik odejmowania 441, a to po prostu jest 21. Ale zanim, skąd co wiem, bo tu co robiłem, może krok po kroku, spierwiastkowałem, czyli to jest pierwiastek z tej wartości, a ja już pamiętam, że to jest po prostu 21. Mamy odpowiedź i koniecznie zostawcie subika. Dzięki!